Dzień dobry, jestem dr Zofia Nowakowska, urolożka z wieloletnim doświadczeniem i witam Państwa na kanale ZDROWIE I ŻYCIE. Dzisiaj poruszę temat, który wywołuje rumieńce na twarzach moich pacjentów po 60. Masturbację u dojrzałych mężczyzn. Tak, słyszą Państwo dobrze. W ostatnich latach obserwuję niepokojący trend. Panowie po 60. roku życia całkowicie rezygnują z tej naturalnej aktywności, myśląc, że już nie wypada lub to niezdrowe w tym wieku. Nic bardziej mylnego. Całkowita rezygnacja z masturbacji po 60 może prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych, o których większość mężczyzn nawet nie wie. Mówię tutaj o problemach z prostatą, zaburzeniach erekcji, a nawet zwiększonym ryzyku nowotworów. Zanim przejdę dalej, chciałabym Państwa prosić, jeśli ten temat jest dla Was ważny, subskrybujcie kanał ZDROWIE I ŻYCIE, zostawcie komentarz i udostępnijcie to wideo swoim znajomym. Dzięki Waszemu wsparciu mogę tworzyć więcej takich rozmów, które mogą uratować Wasze zdrowie. Przez następne kilka minut wyjaśnię, dlaczego regularna aktywność seksualna, także masturbacja, jest kluczowa dla zdrowia mężczyzny po 60 i jak jej brak może zaszkodzić Waszemu organizmowi. Zacznę od historii pana Mareka, 64-letniego emeryta, który przyszedł do mego gabinetu z problemami z oddawaniem moczu. Podczas wywiadu okazało się, że od 3 lat całkowicie zrezygnował z jakiejkolwiek aktywności seksualnej, w tym masturbacji, uznając to za nieodpowiednie w jego wieku. Niestety to jeden z najczęstszych błędów, jakie popełniają moi pacjenci po 60. Pierwszy błąd – myślenie, że masturbacja to domena młodych mężczyzn. Nic bardziej błędnego. Badania naukowe jednoznacznie pokazują, że regularna aktywność seksualna, włączając w to masturbację, jest korzystna dla zdrowia mężczyzn w każdym wieku, szczególnie po 50. Drugi błąd – wstyd i tabu społeczne. Wielu panów myśli, że w ich wieku nie wypada o tym mówić czy to praktykować. To kulturowy relikt, który może kosztować zdrowie. W krajach skandynawskich, gdzie otwartość seksualna jest większa, statystyki problemów prostatowych są znacznie niższe. Trzeci błąd – rezygnacja po pierwszych problemach z erekcją. Pan Stanisław, 67 lat, powiedział mi: doktor, jak nie mogę z żoną, to po co się męczyć z tym samemu? To błędne myślenie. Masturbacja może być narzędziem terapeutycznym, pomagającym utrzymać sprawność seksualną. Teraz o sygnałach ostrzegawczych, które powinny Was zaniepokoić. Sygnał pierwszy. Problemy z rozpoczęciem oddawania moczu. Jeśli stoimy przy toalecie dłużej niż zwykle, zanim zacznie płynąć mocz, może to oznaczać, że prostata nie jest wystarczająco ćwiczona przez regularne ejakulacje. Sygnał drugi. Częstsze nocne wizyty w toalecie. Budzenie się więcej niż 2 razy w nocy to już sygnał alarmowy. Regularna masturbacja pomaga utrzymać prawidłową funkcję prostaty i może zmniejszyć te objawy. Sygnał trzeci. Osłabienie strumienia moczu.
Jeśli strumień stał się słabszy, przerywa się lub trzeba pomagać mięśniami brzucha, to znak, że prostata może być powiększona z powodu braku regularnego odciążania. Sygnał czwarty. Uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. To dręczące wrażenie, że po oddaniu moczu w pęcherzu coś jeszcze zostało. Często jest związane z brakiem regularnej aktywności seksualnej. Sygnał piąty. Ból lub dyskomfort w okolicy krocza. Jeśli czujecie nieprzyjemne napięcie między jądrami a odbytnicą, może to oznaczać zastój w gruczole krokowym. Fizjologia jest tu kluczowa. Prostata produkuje część płynu nasiennego, około 30% jego objętości. Gdy nie dochodzi do regularnych ejakulacji, ten płyn zalega w gruczole, może zagęszczać się i prowadzić do stanów zapalnych. To jak nieużywany silnik, bez ruchu elementy się zacinają. Badanie pana Mareka pokazało powiększoną prostatę i podwyższony poziom PSA. Po wprowadzeniu regularnej masturbacji, 2-3 razy w tygodniu, oraz innych zaleceń, po 6 miesiącach jego objawy znacznie się zmniejszyły. Ile to znaczy regularnie? Według badań American Urological Association optymalna częstotliwość ejakulacji dla mężczyzn po 60. roku życia to 2-4 razy w tygodniu. Nie musi to być zawsze współżycie z partnerką. Masturbacja jest równie skuteczna w aspekcie zdrowotnym. Wielu panów pyta mnie, doktor, czy to normalne, że w moim wieku wciąż mam potrzeby? Odpowiadam zawsze to samo. To nie tylko normalne, to zdrowe. Libido może być niższe niż w młodości, ale całkowity brak potrzeb seksualnych może sygnalizować problemy hormonalne, które również wymagają leczenia. Ważne jest też zrozumienie, że masturbacja po 60 może wyglądać inaczej niż w młodości. Może trwać dłużej, wymagać więcej stymulacji, ale efekt zdrowotny pozostaje ten sam. Nie ma nic złego w używaniu lubrykantu czy poświęcaniu na to więcej czasu. Przejdźmy teraz do tego, jak dokładnie brak regularnej masturbacji wpływa na organizm dojrzałego mężczyzny. Mechanizmy są złożone, ale postaram się wytłumaczyć je w przystępny sposób. Pierwsza konsekwencja – zastój w gruczole krokowym. Prostata to fabryka płynu nasiennego, która pracuje nieprzerwanie. Gdy nie dochodzi do regularnych ejakulacji, wyprodukowany płyn nie jest usuwany, co prowadzi do jego zagęszczania. Wyobraźcie sobie rurę, przez którą długo nie przepływa woda. Z czasem może się zatkać. Pan Józef, 62-letni wdowiec, przyszedł do mnie z ostrym zapaleniem prostaty. Miał wysoką gorączkę, problemy z oddawaniem moczu i silny ból. Okazało się, że po śmierci żony 2 lata wcześniej całkowicie zrezygnował z jakiejkolwiek aktywności seksualnej. Stagnacja płynu w prostacie doprowadziła do rozwoju bakterii i ostrego stanu zapalnego. Druga konsekwencja – zaburzenia hormonalne. Regularna aktywność seksualna stymuluje produkcję testosteronu. Po 60 jego poziom naturalnie spada, ale całkowity brak stymulacji może przyspieszyć ten proces. Niski testosteron to nie tylko problemy z erekcją, ale także zmniejszenie masy mięśniowej, wzrost tkanki tłuszczowej, obniżenie nastroju i energii, problemy z pamięcią i koncentracją, zwiększone ryzyko chorób serca.
Trzecia konsekwencja. Zespół przewlekłego bólu miednicy, CPPS. To schorzenie, które dotyka coraz więcej mężczyzn po 50. Objawia się przewlekłym bólem w okolicy krocza, problemami z oddawaniem moczu i dyskomfortem podczas siedzenia. Badania pokazują, że regularna ejakulacja może znacznie zmniejszyć ryzyko rozwinięcia CPPS. Czynniki ryzyka, które nasilają problem. Czynnik pierwszy. Siedzący tryb życia. Jeśli spędzamy większość dnia siedząc, ucisk na prostatę jest większy, a brak ruchu pogarsza krążenie w okolicy miednicy. Połączenie braku aktywności fizycznej z brakiem aktywności seksualnej to przepis na problemy. Czynnik drugi. Nieprawidłowa dieta. Nadmiar tłustych potraw, brak warzyw i owoców, spożywanie alkoholu – wszystko to wpływa na stan prostaty. Pan Władysław, 69 lat, regularnie jadł kiełbasę i smalec, pił piwo codziennie i miał poważne problemy z prostatą. Zmiana diety plus regularna masturbacja znacznie poprawiły jego stan. Czynnik trzeci. Przewlekły stres. Emerytura, problemy zdrowotne, osamotnienie – to wszystko wpływa na poziom hormonów stresowych, które z kolei negatywnie oddziałują na prostatę. Masturbacja może być naturalnym sposobem na redukcję stresu. Czynnik czwarty. Leki. Niektóre preparaty na nadciśnienie, depresję czy problemy z prostatą mogą zmniejszać libido. To błędne koło. Lek ma pomagać, ale obniża potrzeby seksualne, co z kolei może pogorszyć stan prostaty. Mity, które szkodzą zdrowiu. Mit pierwszy. W moim wieku to już niepotrzebne. Całkowicie fałszywy. Im starsi jesteśmy, tym ważniejsza jest regularna aktywność seksualna dla zdrowia prostaty. Mit drugi. Masturbacja może doprowadzić do raka prostaty. Odwrotnie. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy ejakulują częściej niż 21 razy w miesiącu, mają o 20% mniejsze ryzyko raka prostaty. Mit trzeci. Po zawale udarze nie można. To nieprawda. Oczywiście należy skonsultować się z lekarzem, ale w większości przypadków delikatna aktywność seksualna jest nie tylko bezpieczna, ale i korzystna dla krążenia. Mit czwarty. To nienaturalne bez partnerki. Masturbacja to naturalna forma ekspresji seksualnej niezależnie od wieku czy statusu związkowego. Wpływ hormonów jest kluczowy. Po 60. poziom testosteronu spada o około 1-2% rocznie. Regularna aktywność seksualna może spowolnić ten proces. Badania wykazały, że mężczyźni aktywni seksualnie mają wyższy poziom testosteronu niż ci, którzy całkowicie z tej aktywności rezygnowali. Historia pana Mariana, 71 lat, jest pouczająca.
Przez 5 lat po przejściu na emeryturę był całkowicie nieaktywny seksualnie. Przyszedł z problemami z erekcją, obniżonym nastrojem i brakiem energii. Badania wykazały bardzo niski poziom testosteronu. Po wprowadzeniu regularnej masturbacji i terapii testosteronem jego stan znacznie się poprawił. Ważne są też aspekty psychologiczne. Wielu mężczyzn po 60 czuje się niewidzialnych seksualnie, szczególnie po utracie partnerki czy problemach zdrowotnych. Masturbacja może pomóc w utrzymaniu pozytywnego obrazu swojej seksualności i ogólnie lepszego samopoczucia. Gdy zauważycie któryś z objawów, o których mówiłam, nie zwlekajcie z wizytą u urologa. Wiem, że dla wielu panów to wstydliwy temat, ale wasze zdrowie jest ważniejsze niż tymczasowy dyskomfort. Kiedy koniecznie udać się do lekarza, problemy z oddawaniem moczu trwające dłużej niż tydzień, ból w okolicy krocza lub podbrzusza, krew w moczu lub nasieniu, gorączka towarzysząca problemom urologicznym, całkowita niemożność oddania moczu. Badania, które mogę zalecić? Badanie per rectum. Tak, wiem, że to nieprzyjemne, ale to podstawowe badanie oceniające stan prostaty. Trwa dosłownie sekundy i może uratować życie. PSA – antygen specyficzny dla prostaty. Poziom tego białka w krwi może wskazywać na problemy z prostatą. Norma dla mężczyzn po 60 roku to poniżej 4 na ml, ale ważny jest też trend, czy poziom rośnie w kolejnych badaniach. Ultrasonografia prostaty. Bezbolesne badanie, które dokładnie pokazuje wielkość i strukturę gruczołu. Uroflowmetria. Pomiar siły strumienia moczu, który obiektywnie ocenia funkcję dróg moczowych. Teraz o leczeniu i profilaktyce. Masturbacja to nie jedyne rozwiązanie, ale jeden z elementów zdrowego stylu życia. Optymalna częstotliwość. Dla mężczyzn po 60 roku życia zalecam 2-4 ejakulacje tygodniowo. To może być współżycie z partnerką lub masturbacja. Efekt zdrowotny jest podobny. Praktyczne wskazówki. Po pierwsze, stwórzcie odpowiednie warunki. Prywatność, cisza, odpowiedni nastrój. To nie musi być szybka sprawa. Poświęćcie na to czas, szczególnie jeśli macie problemy z erekcją. Po drugie, używajcie lubrykantu. Po 60 skóra może być bardziej sucha i drażliwa. Dobry lubrykant na bazie wody zapobiegnie uszkodzeniom i zwiększy komfort. Po trzecie, nie porównujcie się z młodością. Erekcja może być słabsza, orgazm mniej intensywny, ale efekt zdrowotny pozostaje ten sam. Po czwarte, eksperymentujcie. Różne techniki, pozycje, fantazje, wszystko jest dozwolone, jeśli nie sprawia bólu. Zmiany w stylu życia. Dieta, więcej pomidorów, likopen, orzechów, cynk i selen, zielonej herbaty, antyoksydanty, mniej czerwonego mięsa i przetworzonej żywności. Aktywność fizyczna, regularne spacery, pływanie, ćwiczenia wzmacniające mięśnie dna miednicy. Unikajcie długiego siedzenia na rowerze. Może to uciskać prostatę. Nawodnienie. Wypijajcie 6-8 szklanek wody dziennie, ale ograniczcie płyny wieczorem, żeby zmniejszyć nocne wizyty w toalecie.
Ograniczenie alkoholu i kofeiny. Mogą one drażnić pęcherz i pogarszać objawy. Obalmy kolejne mity. Mit? Zbyt częsta masturbacja może zaszkodzić. Prawda jest taka, że praktycznie niemożliwe jest przedawkowanie masturbacji po 60. Organizm sam reguluje potrzeby. Mit? Po zabiegu na prostacie nie można. Po okresie rekonwalescencji, za zgodą lekarza, można i należy wracać do aktywności seksualnej. Mit? Suplementy na potencję są lepsze. Większość dostępnych bez recepty preparatów ma wątpliwą skuteczność. Lepiej stawiać na zdrowy styl życia i regularną aktywność. Mit? To tylko problem fizyczny. Problemy z prostatą mają często podłoże psychologiczne. Stres, lęk, depresja mogą je nasilać. Pan Andrzej, 65 lat, przyszedł do mnie z powiększoną prostatą. Po wprowadzeniu regularnej masturbacji, zmianie diety i zwiększeniu aktywności fizycznej, po roku jego objawy znacznie się zmniejszyły. Nie potrzebował leków. Leczenie farmakologiczne stosujemy, gdy zmiany stylu życia nie wystarczają. Mamy skuteczne leki zmniejszające prostatę, finasteryd, poprawiające przepływ moczu, tamzulozyna, czy wspomagające erekcję, sildenafil. Zapamiętajcie, regularna masturbacja to nie żaden wstydliwy sekret, to element profilaktyki zdrowotnej, tak jak szczotkowanie zębów czy regularne badania kontrolne. Jeśli macie partnerki, otwarta rozmowa o waszych potrzebach może poprawić relacje i zdrowie. Jeśli jesteście sami, masturbacja może być sposobem na utrzymanie sprawności seksualnej i dobrego samopoczucia. Nie pozwólcie, żeby tabu społeczne czy fałszywy wstyd zagroziły waszemu zdrowiu. Wasze ciało potrzebuje regularnej aktywności seksualnej niezależnie od wieku. To wszystko, co chciałam wam dzisiaj przekazać na temat znaczenia regularnej masturbacji dla zdrowia mężczyzn po 60. Mam nadzieję, że te informacje pomogli wam zrozumieć, jak ważna jest ta kwestia dla waszego zdrowia. Zapamiętajcie najważniejsze punkty. Regularna aktywność seksualna, włączając masturbację, jest kluczowa dla zdrowia prostaty w każdym wieku. Objawy, takie jak problemy z oddawaniem moczu czy ból w kroczę, nie są normalną częścią starzenia się. 2-4. Ejakulacje tygodniowo to optymalna częstotliwość dla mężczyzn po 60 roku życia. Połączenie masturbacji ze zdrowym stylem życia może zapobiec poważnym problemom urologicznym. Jako lekarz mogę wam powiedzieć jedno. Nie ma nic gorszego niż pacjent, który przychodzi za późno, bo wstydził się o tym mówić. Wasze zdrowie jest najważniejsze. Jeśli ten materiał był dla was pomocny, bardzo proszę. Subskrybujcie kanał Zdrowie i Życie, zostawcie kciuka w górę i udostępnijcie to wideo swoim znajomym, ojcom, mężom czy braciom.
Być może uratujecie komuś zdrowie, a nawet życie. Chciałabym też zadać Wam pytanie, czy któryś z opisanych przeze mnie objawów jest Wam znany? A może mieliście już podobne doświadczenia z leczeniem problemów z prostatą? Piszcie w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania i wątpliwości. Pamiętajcie, nie jesteście w tym sami. Problemy urologiczne dotykają większości mężczyzn po 60, ale można im zapobiegać i skutecznie leczyć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku kanału Zdrowie i Życie. Dbajcie o siebie. Dr Zofia Nowakowska.